Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak mi udało się pozbyć różnego rodzaju blokad i ograniczeń, które wcześniej stopowały mnie w życiu. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! Wiele osób, patrząc na mój obecny styl życia, w życiu by nie pomyślało, że kiedyś byłem zakompleksionym, bez braku pewności siebie człowiekiem, który miał tak wiele różnego rodzaju obaw, tak wiele lęków w swojej głowie, no nie są w stanie tego ludzie po prostu przetrawić, nie są w stanie tego zrozumieć, że gość, który teraz mieszka sobie w domu za parę milionów, zgromadził majątek wartości dwudziestu milionów, ma wspaniałą, piękną żonę, wspaniałą rodzinę, zbudował świetne życie, osiągnął tak wiele sukcesów, że ten gość kiedyś tak samo się zmagał, jak być może i ty się zmagasz właśnie z różnymi swoimi niepewnościami, lękami, z brakiem właśnie i pewności siebie, z niską samooceną, ale przede wszystkim z różnymi ograniczającymi przekonaniami na temat jego samego, ale również na temat świata. I w dzisiejszym filmie myślę, że zainspiruję Was, moi drodzy, właśnie do pracy nad sobą. Zainspiruję Was do pracy nad sobą, ponieważ dla mnie momentem przełomowym w moim życiu było właśnie to, kiedy ja dotarłem w ogóle do jakiegokolwiek rozwoju osobistego, a później do już konkretnych materiałów, szkoleń, kursów po całym świecie i do czegoś, co stało się później na najbliższych kilkanaście lat moją pasją życiową i, i między innymi doskonalenie siebie, poznawanie tej wiedzy, ale również przekazywanie tej wiedzy dalej dla Was. Więc po kolei, popatrz. Dzisiaj mam bardzo duży majątek, wolność finansową, spełniłem wszystkie swoje marzenia materialne, które, które miałem w życiu, żeby mieć wymarzony dom, wymarzoną siłownię w domu, basen, kino, już nie tylko kino domowe, ale to już jest pełne, <laughs> pełne, pełne kino z ekranem cztery metry i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy, które kiedyś gdzieś tam były w, właśnie w kwestii moich marzeń. I ja myślę, że jeśli dalej pozostawałbym przy, przy pewnych ograniczających przekonaniach, które wcześniej miałem w głowie, które nałożyli tam inni ludzie, to w życiu bym nie doszedł do tego momentu. W życiu bym nie doszedł do tego momentu, bo na przykład kiedyś mi się wydawało, kiedy byłem nastolatkiem, startowałem ze swoją pierwszą firmą, później, kiedy byłem już na studiach, rozwijałem kolejne firmy i słyszałem co chwilę te wszystkie historie naokoło, czy to film Układ Zamknięty, czy podobne tego typu historie gdzieś tam od ludzi, że urzędy skarbowe ich zniszczyły, że same ZUSy w ogóle ich zniszczyły, że nagle się gdzieś tam okazywało po trzech latach, że jednak urzędnik inaczej zmienił decyzję i trzeba zwrócić jakieś gigantyczne pieniądze razem z odsetkami. I słysząc te wszystkie historie, które, którymi w dodatku byłem atakowany naokoło, bo dodatkowo właśnie też wtedy słuchałem różnych ludzi, tak zwanych wolnościowców, wolnościowców, a samemu będąc też no, takim typowym kucem po prostu i wierzyłem w to, że każdy człowiek powinien być wolny i tak dalej. I ci ludzie wszyscy, oni cały czas powtarzali te historie właśnie, że w Polsce się nie da, że Polska jest taki zły kraj, że nikt tu nie jest w stanie w ogóle osiągnąć jakiegokolwiek sukcesu, nikt nie jest w stanie założyć jakiegokolwiek biznesu, który może funkcjonować i wszystkie te biznesy i tak później zostaną zniszczone przez układ skarbowy, przez urzędy skarbowe, przez jakieś układy i, i ZUSy i urzędników, nie?
I, i mówię, cały czas się tym karmiłem, bo oglądałem te materiały po prostu różne i właśnie na tych kanałach wolnościowych zawsze jest tylko i wyłącznie narzekanie, zawsze jest jak to jest źle. I czy to było dobre? Nie, nie było to dobre. Nie było to dobre, bo im dłużej oglądałem te wszystkie afery, nie zdając sobie sprawy tak naprawdę, jaki one stanowią na przykład procent, nie? No bo jak widzisz na przykład taki układ zamknięty, czy, czy tam film był Dług na przykład, też taki film. Później się okazało, że jednego z, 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 z ludzi, na, na podstawie których właśnie ten film został Układ zamknięty zrobiony, to znałem wcześniej, nawet nie wiedziałem, że on tam właśnie miał taką ciężką historię. Natomiast... Natomiast nie zdawałem sobie sprawy, jaki jest procent takich historii w ogóle w całej skali przedsiębiorczości, nie? Ile tak naprawdę jest tych właśnie głośnych historii, które się ciągle powtarza, które się podaje za przykłady w stosunku do biznesów, które tak naprawdę osiągnęły sukces i nie miały problemów. I zacząłem badać w ten sposób, zacząłem badać właśnie, ile faktycznie film odnosi sukces. Zacząłem patrzeć naokoło, że moi znajomi, którzy już właśnie gdzieś tam na studiach też niektórzy zaczynali coś, coś tam kombinować, nie? I, i patrząc na historię innych ludzi, którzy już daleko doszli, to widziałem ludzi, którzy nie mając żadnych kontaktów, bo wcześniej też się tak myślało, nie? Że, że jedyny biznes duży to można zrobić, jak ma się kontakty gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych, te słynne tam nazwiska miliarderów i tak dalej. To też było takie myślenie, ale zacząłem dostrzegać ludzi, którzy ani wcale nie byli gdzieś tam w, u, u, uwikłani w komunistyczne układy, ani wcale nie mieli jakichś wtyków, ani nie mieli znajomości, po prostu zaczęli prowadzić swój biznes i, i prowadzili przez kilka lat i doszli do dużych pieniędzy. I nagle zaczęło się okazywać, że to można zrobić, że to jest po prostu możliwe, nie? I w ten sposób na przykład, w ten sposób na przykład pozbyłem się właśnie tego ograniczającego przekonania. Zacząłem po prostu czerpać wiedzę z innych źródeł, skupiać się raczej na historiach sukcesu. Oczywiście nie zamykając też oczu, nie patrząc tylko przez różowe okulary na to, że wszystko będzie świetnie, ale zwracając dziewięćdziesiąt procent mojej uwagi w stronę właśnie historii ludzi, którym się udało, którzy faktycznie ten biznes stworzyli, którzy faktycznie zarobili duże pieniądze. I to od razu pozwoliło mi zmienić też moje myślenie, zmienić kierunek mojego umysłu, że ja mogę działać na większą skalę, że mogę robić coś fajniejszego, nie? Że nie muszę się wcale gdzieś tam chować cały czas, bo jak pamiętacie, mówiłem wam o tym za- zarządzaniu pieczarkowym, nie? Że się zarządza ludźmi w ten <laughs> sposób, że wszystkich się podlewa gównem, a jak któraś się wychyli, to ciach przy samym kapeluszu łeb się ucina. Więc przestałem się bać właśnie tego typu, tego typu nawet myślenia w ogóle o jakiejś wielkiej karierze i zacząłem po prostu rozwijać te swoje skrzydła. Kolejna rzecz to było to, że mafia porwie, porwie mi dzieci. Zresztą wiele osób ma dalej takie przekonania, bo widzę je w komentarzach na YouTubie. Bardzo często widzę z waszej strony, że ktoś pyta, ty Krzysiek, a nie boisz się, jak masz taki majątek, że jakaś mafia porwie ci dzieci? No nie boję się, nie boję się, bo nie wyobrażam sobie życia w miejscu, w którym ja bym się bał na przykład wyjść na ulicę, że ktoś porwie mnie albo moje dziecko. Od razu bym wyjechał z takiego miejsca, bo wiem, że są miejsca na świecie, gdzie po prostu czegoś takiego nie ma. No i to były poza tym też lata dziewięćdziesiąte, gdzieś te takie mafie podwórkowe polskie i tak dalej, śmieszne różne historie.
I, i mniej śmieszne też, ale tak jak mówię, były to jakieś czasy, w których, w których nagłaśniało się tego typu sytuacje, a one były tak naprawdę jednostkowe gdzieś tam w skali kraju. Natomiast ja stwierdziłem akurat odnośnie tego przekonania, że ja się po prostu nie godzę na to, żeby żyć w strachu. Że po prostu się nie godzę na to. I nie ma szans, nie pozwolę. I, i I po prostu podjąłem taką decyzję. Oczywiście zawsze jest jakieś prawdopodobieństwo, że trafisz na jakiegoś wariata na ulicy, zwłaszcza jak gdzieś tam w, w Niemczech się różne sytuacje w ostatnich latach działy, czy, czy gdzieś tam w krajach zachodniej Europy. Natomiast, natomiast no, nie, nie wyobrażam sobie po prostu mojego życia, kiedy ja bałbym się, bałbym się po prostu pójść na rower, na przykład, że mnie ktoś, nie wiem, zastrzeli, porwie czy coś takiego. Więc po prostu trzeba to wybić ze swojej głowy. Właśnie mówię, ukierunkować swoją głowę w inną stronę, bo zdarzyć to się może wszędzie. Jak ktoś będzie chciał naprawdę, to cię gdzieś na drugim końcu świata nawet znajdzie i tak dalej. Natomiast nie ma co popadać po prostu, moi drodzy, w paranoję z tego typu rzeczami. Kolejna sprawa. Moje przekonanie było takie, że jestem jeszcze za młody, żeby zarabiać duże pieniądze. Że jestem za młody. Macie tak? Też może macie. Napiszcie w komentarzu, jeśli macie coś takiego, nie? Że wydaje ci się, że jesteś za młody właśnie, żeby zarabiać duże pieniądze, że jeszcze nie czas. No i nagle znowu zacząłem patrzeć po prostu i zdawać sobie sprawę z tego, bo podstawą w ogóle, słuchajcie, żeby pozbyć się tych ograniczeń, to jest zdać sobie sprawę z tego, że one istnieją. I ja pokażę wam, słuchajcie, w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej, jak właśnie pozbyć się tych ograniczeń ze swojej głowy. Ale pokażę wam przede wszystkim też, jak rozpoznać, że one tam w ogóle się znajdują. Bo może ci się wydawać teraz, że kręcisz się w kółko w swoim życiu, nie? Możesz mieć takie wrażenie po prostu, że pomimo tego, że wkładasz duży wysiłek, to nie masz efektów. Że z jakiegoś powodu sam sabotujesz swoje akcje albo ciągle ci coś nie wychodzi. I wtedy ludzie często nie zdają sobie sprawy, że właśnie powodem tego może być jakaś, ym, jakaś blokada w ich głowie, jakieś ograniczające przekonania właśnie, które ktoś nałożył do mojej głowy. Bo jeśli ja będę się bał i będę mieć zakorzenione na przykład w głowie, że jeśli będę bogaty, to mafia porwie mi dzieci, to automatycznie mój mózg będzie dążył do tego, żebym ja nigdy nie był bogaty, nie? Automatycznie. Zależy, co będzie silniejsze, nie? Czy chęć tego, żeby dojść do pieniędzy, czy strach przed tym, że ktoś porwie mi dzieci. No i zależy, co jest silniejsze, czy mieć Ferrari w domu, czy to, że stracisz rodzinę najważniejszą, nie? No to dla wielu ludzi właśnie ten strach wygrywa i przez to nie działają. Ale też nawet jeśli ten, ta rzecz związana właśnie z osiągnięciem twoich celów będzie silniejsza, ten strach będzie mniejszy, to i tak on będzie cię ograniczał, będzie kulą u nogi i może sprawić, że zamiast osiągnąć to, co możesz osiągnąć w najbliższych pięć lat, to zajmie ci to pięćdziesiąt lat i będziesz staruszkiem już, kiedy a, wreszcie dorobisz się tego, co chciałeś, nie? Więc znowu, patrząc na, na sprawę z wiekiem, ja też stwierdziłem, że kurde, czym tak naprawdę jest wiek? Znam ludzi, co mają pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat i nie mają pojęcia w ogóle o świecie, o tym, co się dzieje dookoła nich. Jedyne, co robią, to oglądają telewizję i nie mają absolutnie pojęcia. Znam też osiemnastolatków, którzy już za, za, zakładają swój biznes, tak jak ja. I osiągają w wieku dwudziestu lat, dwudziestu jeden, dwudziestu pięciu już osiągają niezłe sukcesy, nie?
Więc czym tak naprawdę jest wiek? Wymówką. Znowu kolejna wymówka, żeby odłożyć coś na później, żeby zwyciężył strach przed różnymi jakimiś rzeczami, nie? Żeby zwyciężył ten strach i żebym ja teraz mógł sobie zauśpić swoje ambicje, zatrzymać na jakiś czas swoje ambicje. Znacie te mechanizmy, nie? Mieliście tak, że wymówki sprawiają, że wasze ambicje mogą na chwilę pójść do spania. Mieliście tak? To jest ważne, moi drodzy, żeby odkrywać właśnie takie sytuacje, bo nasz mózg to jest, jak to się mówi po angielsku, great trickster, to jest John Kehoe powiedział. Czyli on jest takim po prostu no, podstępnym naszym narządem, który znajdzie wszelki możliwy sposób, żeby nas ochronić przed jakimiś wyimaginowanymi właśnie różnymi em, niebezpieczeństwami, żeby sprawić, że, nam, że nie będziemy czegoś robić i tak dalej. Nie? On jest generalnie zaprojektowany, żeby nas chronić przed niebezpieczeństwem świata, a nie do tego, żeby osiągać ogromne sukcesy. Dlatego jeśli chcemy osiągać ogromne sukcesy, musimy wygrać ze swoim umysłem, a wygrywa się poprzez to, że nauczymy się właśnie nim zarządzać. A uczymy się nim zarządzać poprzez to przede wszystkim, że zdajemy sobie sprawę z tego, co się dzieje. I dlatego właśnie na tym najbliższym szkoleniu w niedzielę o siedemnastej, czyli już niedługo, będę was uczyć, moi drodzy, właśnie jak rozpoznać w sobie te różne ograniczenia i później się ich pozbyć. Kto się jeszcze nie zapisał, niech to zrobi od razu w opisie czy w komentarzu przypiętym pod tym filmem macie linki, moi drodzy. Szkolenie jest darmowe przez internet. W niedzielę o siedemnastej warto zalogować się trochę wcześniej, żeby zająć sobie miejsce. Natomiast wracając do naszego tutaj tematu. Kolejnym ograniczeniem było to, że wierzyłem, na, że przyjdzie taki złoty strzał, że przyjdzie moment, w którym po prostu nagle stworzę jakiś jeden ze swoich biznesów, on po prostu wystrzeli w kosmos, zarobię dziesięć miliardów i to będzie to. Więc nie ma sensu teraz odkładać pieniędzy z tych mniejszych biznesów, nie, które mi tam przynosiły po parę tysięcy, paręnaście tysięcy złotych. Nie ma sensu teraz odkładać tych pieniędzy, nie ma sensu budować majątku, bo po co? Po co mam się teraz ograniczać, jak przecież trzeba wszystko reinwestować w firmy, cisnąć, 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 że przyjdzie kiedyś ten złoty strzał. No, na złoty strzał czekałem wiele, wiele lat i nigdy nie przyszedł. To zmieniło się raczej moje myślenie. Kiedy zacząłem patrzeć znowu w sposób bardzo racjonalny i logiczny na to, że te złote strzały typu producent czy twórca Facebooka, typu twórca Google, typu twórca jakiejś, nie wiem, aplikacji Candy Crush, typu twórcy, twórcy po prostu, co nagle no, stworzyli coś dwa trzy lata, pracowali i sprzedali spółkę za sto milionów dolarów, czy, czy za miliard dolarów, czy jakieś tego typu historie. Stwierdziłem, że tego jest tak mało, że prawdopodobieństwo, że mi się to przydarzy, bo jedna rzecz to jest cisnąć, to jest pracować, druga rzecz to jest też, żeby się poskładały różne okoliczności akurat, nie? I w takim prawdopodobieństwo tego jest tak małe, że praktycznie jest to niemożliwe w moim życiu. A ja nie chcę sukcesu opierać w swoim życiu i szczęścia, i radości, i spełnienia, i realizacji moich celów. Nie chcę opierać o bardzo małe prawdopodobieństwo. Chcę o bardzo duże prawdopodobieństwo oprzeć. Więc podjąłem wtedy inną strategię. Zmieniłem na szczęście strategię i zacząłem odkładać pieniądze, budować swój majątek, szukać raczej sposobów, żeby płynnie, stale się rozwijać, a nie liczyć na to, że, że teraz to się tam będę leserował, a może tam kiedyś się zdarzy złoty strzał, nie? I to było bardzo dobre wyjście, bardzo dobre wyjście, bo ten złoty strzał znowu był dla mnie taką wymówką, że nie ma co się przykładać do obecnych firm, nie ma co odkładać, nie ma co oszczędzać pieniędzy, nie ma co uczyć się inwestowania, bo przecież i tak będę czekać na złoty strzał. Więc to była kolejna wymówka, z którą udało mi się poradzić. W pozbyciu się tych wszystkich wymówek bardzo pomocne były właśnie różne kroki, które ja podjąłem, oprócz tych, które już wymieniłem, to na przykład studiowanie biografii ludzi bogatych. I patrzenie na ich historię, że ich historie są bardzo podobne do moich, że oni też czasem w wieku bardzo młodym zaczynali i osiągali te sukcesy dosyć szybko. Patrząc na problemy, z którymi oni się borykali, nagle się okazało, że problemy, które mi się wydawały nie do przejścia, czy strasznie ciężkie, jednak są do przejścia, bo ktoś przez nie przeszedł. Przeczytałem wspaniałą książkę też, no to taka książka raczej to jest taka, taka statystyka, czyli Millionaire Next Door właśnie, gdzie zrobiono statystyki wśród różnych Amerykanów, a, a zwłaszcza Amerykanów właśnie będących milionerami, i zaczęto po prostu patrzeć, jakie jest statystyczne po prostu życie tych ludzi, co oni robią, jak wydają pieniądze, jak zarabiają pieniądze, i nagle się okazało, że zdecydowana większość z tych milionerów są normalni ludzie, którzy normalnie funkcjonują, po prostu zarabiają trochę lepiej niż przeciętna, ale odkładają bardzo mądrze i inwestują te pieniądze przez długi czas i dochodzą do bardzo dobrej sytuacji finansowej w swoim życiu. Co też dla mnie było fajnym takim aha, takim odkryciem, że dojście do tych milionów, bo, bo nie uważałem w życiu, że kiedykolwiek potrzebne mi są miliardy, nie? Więc dojście do tych milionów, że może być też normalne, płynne, po prostu oparte o jakieś solidne fundamenty, a nie liczenie na to, że zrobisz kolejnego Facebooka. No i kolejna sprawa to było na przykład stworzenie sobie planu finansowego na długie lata, który pozwolił mi właśnie dostrzec też, że to jest możliwe, że jak się to wszystko wpisze w Excela, jak się po kolei zacznie analizować to, to wcale takie ciężkie to nie jest, żeby dojść do tych pieniędzy, które mi są potrzebne. Słuchanie bogatych ludzi różnych, poznanie bogatych ludzi też było dla mnie fajnym, bardzo cennym doświadczeniem, bo pozwoliło mi właśnie zobaczyć, jak oni myślą, że oni wcale się tak bardzo ode mnie nie różnią, że pomimo tego, że jestem młodym człowiekiem, to podobnie myślimy, podobnie działamy i możemy zrobić to samo, nie? Więc skoro oni mogli, to dlaczego nie ja? No i przede wszystkim skupienie się na działaniu. Skupienie się na działaniu, czyli po prostu na zapieprzaniu cały czas, pomimo tego, że czasem no, natychmiastowe efekty nie pojawiały się od razu, przeważnie się nie pojawiały od razu, czasem trzeba było czekać latami nawet na to. Ale ja po prostu wierzyłem w to, że yy, no nie ma szans, nie ma szans, żeby mi się nie udało. I to było najlepsze, myślę, wierzenie, bo dzięki temu po prostu się nie poddawałem, nie wycofywałem się wtedy nawet jak zdarzały się jakieś właśnie no, przeciwności losu, jeśli ktoś, e, ktoś rzucał mi kłody pod nogi. E, kolejną rzeczą na przykład, gdzie udało mi się pokonać moje ograniczenia, był, był sport w ogóle i kondycja. Sport i kondycja. Ja zawsze byłem człowiekiem dużym, ale kiedyś byłem po prostu, miałem tylko brzuch, teraz mam trochę brzucha, ale mam też bardzo dużo mięśni.
I żeby wyrobić właśnie coś takiego, to też musiałem pozbyć się ograniczenia takiego, że na przykład żeby zbudować duże mięśnie, bo zawsze chciałem mieć bardzo duże mięśnie, mieć łapę jak Arnold i, i jest pięćdziesiąt trzy w łapie, wprawdzie nie jest tak wycięta jak Arnold, ale mi to nie przeszkadza, nie? Zresztą ja nie lubię widoku takiej wychudzonej sylwetki z żyłami na wierzchu i tak dalej. To nie jest to, co mi się, to, to mi się nigdy nie podobało w życiu. I e, wydawało mi się i miałem takie przekonanie też, że nie da się w życiu zbudować po prostu jakiejś większej sylwetki, podnosić większych ciężarów bez sterydów. Bez sterydów, że jedynym krokiem po prostu są sterydy do tego. A jako że ja nie chciałem nigdy brać sterydów, no to że nie ma sensu iść w tą stronę. Ale tutaj znowu zacząłem po prostu trenować i zacząłem się czuć z tym dobrze, z tym treningiem. I nagle się okazało, że te mięśnie zaczynają mi rosnąć, że jestem w stanie to zrobić. Ale siłownia to była dosyć prosta sprawa, nie? Bo jakoś genetycznie jestem uwarunkowany do tego, że łatwo właśnie nabywam masę i jedną i drugą, więc mięśniową bardzo łatwo mi zbudować. Natomiast problemem był, była właśnie kondycja. Problemem było dla mnie to, że ja nigdy nie potrafiłem biegać. Nigdy. W szkole po prostu sto dwieście metrów, no od razu ja miałem jakieś alergie, astmy i tak dalej, więc sto dwieście metrów przebiec, no nie było szans. Już byłem zmachany tak, że masakra. I dopiero jakieś, to było dziewięć lat temu, dziewięć i pół roku temu, no może już dziesięć nawet, no dokładnie nie chce mi się liczyć, koło tam dziewięć, dziewięć i pół roku temu, miałem taki przykry wypadek, że złamanie miałem w stawie skokowym, czyli w kostce w nodze, w kilku miejscach. Kilka kości po prostu całkowicie no, z, rozwalonych, wręcz rozdartych. Wszystko to rozwalone i lekarze powiedzieli mi, że ja nie będę już chodzić. Więc jak słyszysz coś takiego od lekarzy, kiedy w momencie, kiedy masz, no ile ja tam, tam dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć lat miałem coś takiego, nie? Czy dwadzieścia siedem, słyszysz w tak młodym wieku, że nigdy nie będziesz chodzić, to ja się naprawdę wtedy wkurzyłem. Ja stwierdziłem, wiecie co? Ja będę biegać. Pomimo tego, że nigdy nie biegałem, to jeszcze będę biegać i jeszcze zobaczycie. Więc jak mi tą nogę poskręcali, bo to było poskręcanie, śruby, płytki, druty, no po prostu jak na rentgenie to wyglądało jak Terminator, jak cyborg w środku, ta cała moja kostka. W momencie, kiedy mi ją po prostu poskręcali, no to później było pół roku gipsu, później jeszcze, jeszcze parę miesięcy wychodzenia w ogóle i uczenia się cho- na, chodzenia na nowo, <clears throat> żeby te mięśnie z powrotem zaczęły odrastać i, i jakoś te stawy funkcjonować, nie? I w momencie, kiedy już czułem, dalej mnie ta noga jeszcze czasem bolała oczywiście, bo dalej tam były te wszystkie śruby i płytki w środku, ale ja stwierdziłem, że, bo pytałem lekarzy, oni powiedzieli mi oczywiście, bo to akurat pierwszą operację miałem wtedy w publicznym, z publicznej służby zdrowia, więc powiedzieli mi, że te śruby wszystkie to zostawiamy, to wszystko zostawiamy, to już nie muszę tego nigdy wyjmować w życiu, nie? To tam zostanie i będzie trzymać te kości razem. Okazało się później, że to jest bzdura, że trzeba coś takiego wyjąć stosunkowo szybko po prostu. Natomiast wtedy no nie wiedziałem jeszcze, że, że jest to niebezpieczne, żeby z takimi rzeczami na przykład chodzić dużo czy biegać.
Więc stwierdziłem, że po prostu e, nauczę się biegać. Że dlaczego zawsze nie mogłem biegać? No problemem był zawsze oddech. Związane to, mówię, z alergiami, z astmami i tak dalej, tego typu rzeczami e, i też po prostu z jakimś, nie wiem, e, brakiem umiejętności biegania. I ja stwierdziłem, okej, skoro oddechu mi brakuje, to zacznę najpierw chodzić, a później coraz szybciej chodzić i coraz szybciej, i coraz szybciej, żeby dojść do punktu w końcu, w którym jestem na granicy tego, że brakuje mi oddechu, czyli że jestem w stanie utrzymać ten punkt, nie? I iść na przykład przez parę kilometrów non-stop, czy biec lekkim truchtem, a jeszcze mi nie brakuje tego tchu. I wyszedłem pierwszy raz, wróciłem po dwóch godzinach i się okazało, że mogę truchtać, dosyć powoli, że mogę truchtać i sprawia mi to co wię- coraz większą przyjemność i nie tracę tego tchu. Co więcej, po paru tygodniach zauważyłem, że mogę trochę szybciej truchtać i nigdy szybko nie biegałem. W życiu chyba nie przekroczyłem, żeby mieć średnią, nie wiem, siedem i pół kilometra na, na godzinę. Na dystansie tam powiedzmy no w siedmiu właśnie kilometrów, dziesięciu, piętnastu czy, czy dwudziestu. Nigdy w życiu nie przekroczyłem tej średniej. Natomiast, natomiast mogłem utrzymać sobie to tempo i zacząłem iść na dystans. Tak zacząłem iść, że po paru miesiącach przebiegłem maraton. I znowu okazało się jednak, że mogę. Tutaj do, do przełamania tych swoich ograniczeń wcześniejszych była po prostu no, wybicie mnie ze strefy komfortu. Moja strefa komfortu wcześniej to było to, że nie umiem biegać. Umiem chodzić, ale nie umiem biegać. I nagle jak mi powiedzieli, że ja nie mogę chodzić, to ja powiedziałem, dobra, to ja będę biegać. <laughs> Czyli całkowicie wytrącony zostałem po prostu z tej równowagi i to pozwoliło mi właśnie no, pokazać, na ile mnie stać. A doprowadziło to też, że dwa lata temu pozwoliło mi to zdobyć właśnie medal Ironmana. Czyli na dystansie akurat siedemdziesiąt trzy w Chinach. Najpierw przepłynięcie prawie dwóch kilometrów, później przejechanie dziewięćdziesięciu kilometrów na rowerze z sumarycznym podjazdem w górę ponad kilometr, tam kilometr dwieście chyba było ra- razem, czyli tak bym wyjechał na górę wysokości kilometr dwieście na dziewięćdziesięciu kilometrach i dodatkowo na koniec jeszcze przebiec półmaraton. Zrobiłem to w osiem godzin piętnaście minut i było to jedno z największych osiągnięć w moim życiu i przełamania po prostu swoich największych lęków, kiedy ja wcześniej nie potrafiłem przez minutę biec non stop, czy dwie minuty, a nagle potrafiłem przez osiem godzin i piętnaście minut działać na maksa. Łącznie z pływaniem, którego w ogóle nie umiałem, jak się przygotowywałem do Ironmana. Ja w momencie, jak ja się zapisałem na pierwszą edycję, zresztą są filmy tutaj na kanale, gdzie jest i pokazany cały ten mój proces przygotowawczy i również jest pokazana całe, całe zdobycie tego medalu Ironmana. Długa historia, zobaczcie sobie na kanale, jest na głównej stronie tam zresztą w moich vlogach. I I udało mi się to coś takiego zrobić. Pomimo tego, że wcześniej się bałem, że wcześniej w ogóle no, nawet nie wydawało mi się, że ja w ogóle potrafię przebiec jeden kilometr. A nagle potrafiłem dojść właśnie do takich no, dystansów i, i, i osiągnięć, których no, większość ludzi na świecie nie potrafi zrobić jednak. Więc było to kolejna fajna rzecz. Co ze związkami na przykład w moim życiu? Też miałem obawy, no z powodu braku pewności siebie, z powodu tego, że, że strasznie będąc nastolatkiem chciałem mieć dziewczynę, a żadnej nie mogłem sobie znaleźć, a jak tam parę spytałem o to, to zupełnie nie były zainteresowane. No i byłem strasznie załamany tym, ty, ty, tą, tą rzeczą, nie? Wydawało mi się, że nie jestem przystojny, że w ogóle dziewczyny to lecą na Włochów, na Hiszpanów, no bo tak jest w Polsce.
Tak jest w Polsce, że im się podobają bardziej ci śniadzi mężczyźni, tacy z ciemniejszą karnacją, raczej blondyni w Polsce nie są specjalnie na topie, nie? Ale, ale dla mnie to było przekonanie tego typu, że po prostu ja jako blondyn to nie jestem w stanie w ogóle sobie znaleźć dziewczyny. Co się okazało totalną bzdurą, bo jest mnóstwo blondynów i pomimo tego, że no gdzieś tam w, w sprawie wizerunkowej to się nie mam co dla Polek z jakimś tam przystojnym Włochem czy, czy Hiszpanem konkurować, nie? To jednak mogę sobie znaleźć tą dziewczynę, no nie? Ale właśnie wydawało mi się, wydawało mi się, że nie mogę mieć szansy w ogóle, żeby mieć jakąś piękną kobietę, jakąś modelkę, jakąś super atrakcyjną dziewczynę taką, że to w ogóle nie jest niemożliwe, nie? I przede wszystkim, że dopiero jak będę bogaty, to jestem w stanie sobie znaleźć dziewczynę, że to trzeba mieć, żeby mieć wyższej klasy dziewczynę, to trzeba mieć wyższej klasy samochód, mieszkanie, dom, karierę i w ogóle jeszcze parę innych rzeczy. No to wszystko były bzdury. Wszystko były bzdury i to były znowu wymówki. Bo zauważ, wymówki. Gdzieś tam ułożone zwalania winy po prostu na zewnętrzne elementy, na nie wiem, kolor włosów, na e, brak e, jakiś, no miałem pieniądze, spoko, ale no nie jeździłem Ferrari, nie? Wtedy jeszcze. E, <laughs> zresztą później też nie jeździłem, e, ale miałem inną sportową furę, ale to, to długie czasy były. Natomiast, e, natomiast były to po prostu znowu wymówki. Wymówki, żeby usprawiedliwić moją, mój brak pewności siebie. I właśnie kiedy ja odkryłem rozwój osobisty, to równocześnie odkryłem też, że ludzie ogarniają te relacje damsko-męskie. To było, było już dobre dwadzieścia lat temu e, i okazało się, że gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych są ludzie, którzy zaczynają z tego tworzyć jakąś naukę. Naukę poznawania dziewczyn. I niektórzy bardzo płytko podchodzili do tematu, niektórzy sięgali głębiej i łączyli to razem z rozwojem osobistym po prostu. Natomiast y, zacząłem korzystać z tych materiałów i nagle się okazało, że ja po prostu nie miałem wiedzy. Że nie miałem wiedzy, że jak mi kumple mówili bądź sobą, to to znaczy, co to znaczy bądź sobą? To z gówno znaczy, co to, co jestem? Co ja jestem? Czy ja byłem tym gościem, który miał brak całkowitej pewności siebie, nie akceptował siebie, niską samoocenę? Czy to byłem ja? Absolutnie nie. Absolutnie nie. To byłem ja gdzieś tam przykryty wieloma różnymi ograniczeniami, przykrymi doświadczeniami, właśnie brakiem pewności siebie, niską samooceną, jakimiś traumami z przeszłości i tego typu rzeczami. To nie byłem ja. Żeby być sobą. Żeby być sobą dopiero, to ja zacząłem odkrywać właśnie siebie i zacząłem odkrywać swoje własne możliwości. I nagle się okazało, że poznawanie dziewczyn to jest tak prosta sprawa. Tak prosta sprawa. Nagle się okazało, że ja zacząłem już dosyć szybko robić szkolenia dla innych mężczyzn, bo <clears throat> widziałem po prostu, jak nagle to zmieniło całkowicie moje życie. Z gościa, który nie mógł sobie w ogóle żadnej dziewczyny do siedemnastego roku życia znaleźć, żadnej, nagle zamieniłem się w gościa, który praktycznie z każdą dziewczyną może porozmawiać, od połowy z nich spokojnie wziąć numer i się umówić na randkę. Nagle zacząłem no, nie, nie mieć zupełnie z tym problemu, po prostu radzić sobie fantastycznie i zacząłem ja wybierać i zastanawiać się, która dziewczyna będzie mi odpowiadać, a nie na zasadzie takiej, żeby mnie byle jaka zechciała, nie?
I nagle się okazało, i dlatego zacząłem uczyć innych. I nagle się okazało, że ja jestem w stanie gościa, który nigdy w życiu nie rozmawiał z dziewczyną w jakiś intymny sposób i tak dalej, że on jest w stanie na przykład wyjść na moim, robiliśmy szkolenia weekendowe, nie? I wychodziliśmy w sobotę po prostu na miasto, to jeszcze zanim zaczęło się tam jakieś robić z tego głośne akcje, że tam mężczyźni podrywają dziewczyny i tak dalej, my to robiliśmy jeszcze zanim to było modne. I, i gość potrafił wyjść na przykład i przynieść dwanaście numerów telefonów od dziewczyn w ciągu jednego wieczoru. Gość, który nigdy nie miał dziewczyny, nigdy nie był na randce. I nagle się okazało, o, to to nie jest takie kurczę, bądź sobą i ten, tylko to jest wiedza normalna, nie? To jest wiedza normalna. To tak byś kazał człowiekowi w średniowieczu na przykład, żeby yy, zrobił operację mózgu. No jak on nie miał tej wiedzy w tamtym momencie, to choćby no zesrał się po prostu, to by tego nie, nie, nie był w stanie zrobić. I tutaj tak samo było, że po prostu ja czułem się w tym temacie jak człowiek ze średniowiecza, który nie ma pojęcia w ogóle o tym, co się dzieje. A nagle jak zacząłem mieć pojęcie, mogłem w ogóle nauczyć tego innych, okazało się, że jest to rzecz, którą prosto można nauczyć innych. Dołożyć do tego później, do tego etapu poznania na przykład dziewczyny i, i przyciągnięcia do siebie, żeby się chciała z tobą umówić i tak dalej, że zacząć się umawiać. Dołożyć do tego później wiedzę na temat związków, tworzenia szczęśliwych związków, dołożyć do tego rozwój osobisty, nie? Żebym ja był sam ze sobą szczęśliwy, żebym był zadowolony z życia. No i masz przepis na idealny związek, nie? I znaleźć jeszcze odpowiednią dziewczynę później, nie? Więc chcę wam, moi drodzy, pokazać, że ja miałem te same dokładnie problemy, które wy teraz macie. I po prostu pokonałem je dzięki wiedzy, przede wszystkim wiedza. Kursy, szkolenia, książki, wiedza, trenowanie, praktyka, działanie, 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 popełnianie błędów, nie wycofywanie się nigdy i jeszcze raz więcej popełnianie błędów. Wiara, wiara, że w to, że się uda, że się nauczę tego i te wszystkie rzeczy cały czas budowały tą osobę, którą jestem teraz. I dlatego uczę was, moi drodzy, tego. Dlatego mam ogromną ochotę, żeby was tego uczyć, ponieważ wiem po prostu, jak potrafi to zmienić życie ludzkie. I wiem tak samo doskonale, że to, że wam się coś nie udaje teraz, to nie jest efekt tego, że się urodziliście w zły dzień tygodnia, nie efekt tego, że się źle gwiazdy ułożyły <laughs> i tak dalej. To nie jest efekt tego, że jesteście skazani na porażkę. To jest efekt tylko i wyłącznie tego, że nie macie wiedzy. Więc widzimy się w niedzielę o godzinie siedemnastej. Jeśli film Ci się spodobał, napisz w komentarzu swoje przemyślenia, wrzuć łapę w górę i subskrybuj nasz kanał. Przypominam też, że widzimy się w styczniu na Szkole Wygranych już niedługo. Więc do zobaczenia, do zobaczenia w niedzielę, do zobaczenia na Szkole Wygranych. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!